Ostatnia Pandora była bardzo emocjonująca chyba dla każdego fana i, i też dla was. I Klaudia, wasza prowadząca, powiedziała, że ona zasnęła, na swoim story to opublikowała, ty to chyba nawet repostowałaś, że to trwało do czwartej. To co tam jeszcze się takiego wydarzyło mocnego?
My jeszcze wtedy nie mieliśmy nic zegarków, bo my nawet nie wiedzieliśmy, nie mogliśmy wiedzieć, to jest godzina, więc ja nie wiem, czy to trwało do czwartej, to rzeczywiście trwało bardzo długo, natomiast wiem, że finał trwał właśnie jakoś czwarta, piąta, bo, bo wtedy już odzyskaliśmy telefony w końcu, więc to pamiętam. Było bardzo dużo emocji, czy na Pandorze, czy, czy w finale. Na Pandora, no masakra, no tam emocje już tak zjadały wszystkich, każdy po prostu pił taką nienawiścią. Nie wiadomo dlaczego, w sumie to było takie straszne.
To było już to zmęczenie chyba, ta y, po prostu kumulacja tych wszystkich emocji, tak jak mówisz, bo naprawdę było mocno.
Tak, tak, to było już zmęczenie materiału i też każdy już, no nie wiem, może ja też nie wiem, jakbym się zachowała, gdybym siedziała po drugiej stronie, bo <laughs> podejrzewam, że też bym może była tam trochę zła, że a czemu mnie nie ma na tych krzesłach, ja też chcę być w finale, coś tam, coś tam, ale e, no myślę, że to tam się już wylało za mocno. No i, i może i nawet lepiej, że widzowie zobaczyli e, po prostu czterdzieści pięć minut tej Pandory, a nie tyle godzin, bo tam było multum pytań, niektóre były bardzo mocne, niektóre trochę mniej.
Mhm.
Masakra.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że też wiadomo, ta ostatnia Pandora była bardzo szczera, ale te wcześniejsze też i nawet ja pamiętam taki jeden moment, jak mm, padło pytanie do, y, do mężczyzn odnośnie Hani i wszyscy powiedzieli, że Hania im się nie podoba.
Mhm.
I to było też takie bardzo szczere, bo to tak też wyszło. I akurat też tutaj wcześniej, jak czekałam na ciebie, padło takie pytanie, czy to było według ciebie takie nie za bardzo szczere w kierunku do Hani ze strony chłopców?
To było na pewno szczere, skoro oni to powiedzieli, ale na pewno nie było przyjemne i to jest ta różnica. Jakby jak ja bym siedziała gdzieś w kręgu dziewczyn i chłopaków i każdy po kolei chłopak by mi powiedział, że no nie podobasz mi się, to ja bym pewnie wybiegła z tego pomieszczenia i bym płakała, no bo to jest strasznie ujmujące. Natomiast Hania jest rzeczywiście bardzo specyficzną osobowością, ale ma cudowny charakter, teraz również ją bardzo lubię i ta jej uroda również nie jest zła, ona jest po prostu, mm, wyróżnia się, a, a czy to jest coś złego?
Nie, oczywiście, że nie. Zgadzam się z tobą.
Tak.
Bardzo ma taką piękną urodę modelki, więc tutaj się z tobą...
Tak. Ja teraz jak patrzę na zdjęcia Hani, to mówię, Boże, co za piękna dziewczyna. A to pierwsze wrażenie, no, no było takie wow, no bo Hania jednak wyglądała troszeczkę inaczej niż my, no nie była blondynką, brunetką, nie była jak najpiękniej poprawiona jak można, tylko naturalnie, fajnie pokazała fajną energię i jakby uważam, że na plus, no jest mi też głupio, że dopiero po programie to zauważyłam, no.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!